Panie prezesie, na jakim etapie w tej chwili jest przygotowanie dokumentów związanych z nowym finansowaniem polskiego sportu?
Nie mówimy tak do końca, żeby sprecyzować, nie mówimy o, o nowym finansowaniu, mówimy o dodatkowym finansowaniu albo zmianach w systemie rozprowadzenia środków w systemie szkolenia wyczynowego, bo o wyczynie mówimy dzisiaj. Są, są dwa elementy. Myśmy pracowali w naszym postoliku nad dwoma elementami. Ja może zacznę od tego krótkoterminowego. Ten krótkoterminowy to jest zdobycie większej ilości pieniędzy, głównie z totalizatora. Dzisiaj totalizator to są już ogromne pieniądze, które wpływają do polskiego sportu. Natomiast taka mentalna blokada wokół słowa hazard powoduje, że dzisiaj bardzo konkretne i proste rozwiązania wciąż jeszcze nie mają miejsca na poziomie ustawodawczym. Te dwa rozwiązania, o których tutaj prezes Szpil zresztą wspominał, to jest umożliwienie działalności totalizatora sportowego w internecie z jednej strony, a drugie rozwiązanie to jest przystąpienie Polaków do systemów loterii europejskich, tak jak Eurojackpot. To są rozwiązania, które one dzisiaj są w polskim Sejmie, jeszcze przez nie, nie zostały przez niego przepracowane, a w bardzo krótkim terminie mogą polskiemu sportowi wyczynowemu dostarczyć kilkaset milionów złotych. To jest, mówimy naprawdę o pięciuset, sześciuset milionach w perspektywie trzyletniej i to już są bardzo konkretne propozycje, które myśmy dzisiaj przekazywali. Drugi wymiar to są propozycje dotyczące bardziej innego zarządzania przepływami pieniędzy już istniejących w systemie poprzez zmianę finansów, po to, żeby wyciągnąć więcej talentów sportowych do sportu wyczynowego. I tu dobrym przykładem są uczniowskie kluby sportowe, które dzisiaj bardzo często finansują się wyłącznie poprzez system punktowy, czyli trenerzy tychże, tychże uczniowskich klubów sportowych generują jak największą ilość zawodników, którzy startują w jak największej ilości dyscyplin, po to, żeby zdobyć jak największą ilość punktów, czytaj finansowania i w ten sposób, parafrazując, spalają tych zawodników w zbyt dużej ilości dyscyplin. Nasz pomysł jest, polega na tym, żeby, żeby to finansowanie częściowo przejęły kluby sportowe i żeby te kluby sportowe opłacały czy współopłacały trenerów w tych podstawowych strukturach, bo, bo w ten sposób one będą zainteresowane szybszym wyciąganiem talentów do jednej danej dyscypliny, no i używaniem tejże młodzieży właśnie do, do tego, do wyczynu, bo jednak końcowy efekt naszych dyskusji to powinna być jak największa ilość polskich medali. Dodatkowe elementy to rekomendacje jakby rozszerzenia współ, współdzielenia infrastruktury. Dzisiaj w Polsce budujemy z pieniędzy europejskich, samorządowych bardzo dużo infrastruktury, a wciąż spotykamy sytuację, kiedy klub sportowy lub U K S ma obok siebie infrastrukturę samorządową, z której nie może korzystać. Albo może, ale po opłatach z, związanych z marżą narzucaną na nie i w związku z czym tak naprawdę tych środków nie wystarczy. Więc chcielibyśmy, i tu rekomendacja bardzo silna, Budować mechanizmy udostępniania po kosztach tychże infrastruktur. I wręcz os-, i wręcz, wreszcie ostatni element, on jest związany z marketingiem sportowym. Dzisiaj kluby, kiedy mówimy o marketingu, o sponsoringu, kojarzą nam się z tymi, z tym wielkim biznesem, z piłką nożną, w której to piłce, czy naszymi czempionami olimpijskimi, dla których nie ma problemu z znalezieniem banera z nazwą firmy na czapeczce czy na, e, czy na koszulce. Natomiast większość, zdecydowana większość klubów, y, to nie są te najbardziej medialne, to nie są te najbardziej medialne dyscypliny, to nie są te największe sukcesy. Żeby im pomóc, trzeba im pomóc w budowaniu oferty. Trzeba pomóc im w przygotowaniu tak podstawowych rzeczy jak standardowe umowy sponsoringowe, przeszkoleniu ich w tym, z czym mają się pojawić u prezesa lokalnego przedsiębiorstwa, z jaką ofertą, jak opisaną ofertą, jak opisaną umową, po to, żeby mieć większe szanse zdobycia sponsoringu. I tu myślimy, żeby dalej pracować ze związkami sportowymi, bo to właśnie polskie związki sportowe powinny być tymi miejscami, gdzie ta edukacja klubów spoza tej, tych najbardziej nośnych sportów powinna się odbywać.
Właśnie, pan tutaj wspomniał o marketingu dla dyscyplin niszowych. Mamy wybitnych sportowców, takich jak Damian Janikowski, nasz brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich w zapasach, Adrian Zieliński, mistrz olimpijski w podnoszeniu ciężarów, przecież w tak fantastycznej dyscyplinie. Jak oni mają sobie poradzić w zdobywaniu e, kolejnych sponsorów? Co by, e, co by pan jako, jako prezes e, Orange Polska by im radził?
Znaczy myślę, że jeśli mówimy o nazwiskach, to mówimy już o osobach znanych. I te osoby znane, one jakby już ponieważ promują siebie i ewentualnego sponsora w mediach, im już nie powinno być tak trudno. Ten kłopot podstawowy tkwi, kłopot podstawowy tkwi jednak, ten największy, tkwi w klubach.
A jest.
Czyli w klubach, w których oni się znajdują, tychże dyscyplin, które jeszcze raz nie są tą przysłowiową piłką nożną, albo nie są naszymi skokami narciarskimi. Tam potrzeba wiedzy. Z jednej strony, żeby ten klub poszedł do lokalnego przedsiębiorcy, niekoniecznie zawsze tych pięciu, sześciu czempionów narodowych, ale do lokalnego przedsiębiorcy z bardzo konkretną ofertą na zbudowanie długoterminowej relacji i długoterminowego finansowania i na tej podstawie budował tą swoją kadrę zawodników. A a propos tychże gwiazd, ważnym też elementem wiedzy, która dzisiaj z mojego krótkiego tutaj doświadczenia pracy w tym, w tym zespole, mamy również problem tego, że ci najlepsi zawodnicy dla odmiany, jeśli oni nie są od początku dobrze prawnie związani z klubem, to raptem stają się gwiazdami i temu klubowi odpływają razem z pieniędzmi, które jednak powstały skutkiem trenowania ich przez wiele lat w tymże klubie. Także to są takie elementy, powiedziałbym, między elementem czystej wiedzy menedżerskiej i marketingowej. Z jednej strony, żeby zdobywać finansowanie, a z drugiej strony, żeby nie tracić przynajmniej części przypływów związanych z tym, że wytrenowaliśmy czempiona, który odpłynął nam już z koszulką sponsora, którego znalazł sobie indywidualnie.